Decyzja o wojnie. Prezydent pod presją zmienia zdanie, jednak napięcie wcale nie maleje. Ale po raz pierwszy głowa państwa przyznaje, dlaczego naprawdę chciał rozpocząć działania zbrojne. Skandal wybucha z nową siłą. W kuluarach władzy znów wszystko pęka w szwach, a słowne potyczki dawno przekroczyły wszystkie czerwone linie. Kto z kim rozlicza się za kulisami i czy w tej walce ktoś w ogóle pamięta o zwykłych obywatelach? Polska szykuje się na przełomową decyzję. Po latach przerwy wraca temat produkcji min przeciwpiechotnych. Co stoi za tym ruchem i jakie może mieć konsekwencje dla bezpieczeństwa kraju i regionu? Szczegóły budzą ogromne emocje. Mówimy o tym wszystkim w nowym odcinku 24 Polska. Zostawiajcie lajki, komentujcie odcinek, a my tymczasem pracujemy nad kolejnym, jeszcze ciekawszym wydaniem wiadomości. Z nami na pewno nie przegapicie tego, co najważniejsze i najbardziej aktualne. Mocne przemówienie. Szef kancelarii prezydenta Zbigniew Bogucki uderzył w Czarzastego, który wcześniej zaatakował prezydenta Nawrockiego, mówiąc, że zbudowany z nacjonalistycznych obsesji i że jest to nacjonalizm stadionowy. Szef kancelarii prezydenta przypomniał marszałkowi komunistyczną przeszłość.
Panie marszałku, pan ostatnio powiedział: walka nie zakończy się tak długo, jak prezydentem będzie Nawrocki, człowiek zbudowany z nacjonalistycznych obsesji. Prezydent Nawrocki jest zbudowany na idei wolnej, suwerennej, niepodległej, dumnej Polski. A pan, panie marszałku, jest zbudowany. Pan, panie marszałku, jest zbudowany na idei Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Nie ma pan prawa tak mówić do prezydenta. I dodam jeszcze, panie marszałku, że byli komuniści, którzy wierzyli w ideę komunizmu, utopijną, zgubną, przynoszącą tak naprawdę tylko zło i cierpienie. Ale pan do nich nie należał. Pan przystąpił do tak zwanej Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w okresie, kiedy nikt już w komunizm nie wierzył, bo to było działanie koniunkturalne, cyniczne i tak to należy ocenić.
Włodzimierz Czarzasty odniósł się do wypowiedzi Boguckiego, podkreślając, że prezydent ma swój długopis w pałacu, a marszałek swój w Sejmie. Dodał przy tym, że każdy powinien być gospodarzem we własnym pałacu. Skończył się postkomunizm. Karol Nawrocki ogłosił usunięcie okrągłego stołu, który znajdował się w Pałacu Prezydenckim. To właśnie przy tym stole w czasie przemian ustrojowych prowadzono rozmowy pomiędzy przedstawicielami władzy komunistycznej a opozycją z Solidarności.
Z całą pewnością Pałac Prezydencki nie jest miejscem, w którym nadal powinien stać okrągły stół. Miejscem, w którym okrągły stół powinien się znaleźć, jest muzeum, Muzeum Historii Polski. Mówimy o historii, oddajemy okrągły stół historii. Od roku 2027 będą go mogli jako eksponat historyczny podziwiać zwiedzający Muzeum Historii Polski. Wokół okrągłego stołu nadal będą mogły odbywać się debaty, naukowe debaty, Akademickie, natomiast w najważniejszym gmachu w Rzeczpospolitej, w Pałacu Prezydenckim, okrągły stół nie powinien być symbolem, który będzie opowiadał o naszej przyszłości przede wszystkim.
Również w swoim przemówieniu Karol Nawrocki nawiązał do słów aktorki Joanny Szczepkowskiej, które padły w dzienniku telewizyjnym 28 października 1989 roku, o tym, że 4 czerwca 1989 roku skończył się w Polsce komunizm. Sejm w środę zajmował się głosowaniem nad próbą odrzucenia weta prezydenta Karola Nawrockiego do nowelizacji ustawy o ochronie zwierząt, tzw. ustawy łańcuchowej, przewidującej zakaz trzymania psów na uwięzi. Za uchyleniem weta opowiedziało się 246 posłów, przeciw było 192, nikt nie wstrzymał się od głosu. Do skutecznego odrzucenia weta potrzebna była większość 3/5, czyli 263 głosy, co oznacza, że zabrakło ich 17. W głosowaniu nie uczestniczyło 22 parlamentarzystów, w tym prezes PiS Jarosław Kaczyński. Wcześniej, we wrześniu, gdy Sejm przyjmował ustawę, poparło ją 280 posłów, w tym 49 przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości. Wówczas za ustawą głosował także Kaczyński. Wynik środowego głosowania skomentował w mediach społecznościowych na platformie X premier Donald Tusk, krytykując Prawo i Sprawiedliwość, a szczególnie Jarosława Kaczyńskiego.
PiS potulnie podkulił ogon i podtrzymał weto prezydenta. Symboliczna kapitulacja Kaczyńskiego. Nie miał odwagi stanąć w obronie zwierząt i uciekł przed głosowaniem. Tylko psów żal. Napisał na platformie X premier Donald Tusk.
Zawetowana nowelizacja wprowadzała definicję kojca jako miejsca przebywania psa na ograniczonej przestrzeni poza lokalem mieszkalnym, z którego nieuwiązane zwierzę nie może samodzielnie wyjść, niezależnie od tego, czy teren jest ogrodzony. Projekt zakładał, że właściciel trzymający psa w kojcu musiałby zapewnić mu utwardzone i w większości zadaszone miejsce o minimalnej powierzchni 10 metrów kwadratowych dla psa ważącego poniżej 20 kg, 15 metrów kwadratowych dla psa o wadze od 20 do 30 kg oraz 20 metrów kwadratowych dla psa powyżej 30 kg. Powierzchnia kojca miałaby rosnąć wraz z liczbą przebywających w nim psów. Nowelizacja przewidywała też wyjątki od zakazu trzymania psów na uwięzi, m.in. podczas spacerów, transportu czy krótkotrwałego uwiązania w określonych przez właściciela sytuacjach, pod warunkiem, że nie narusza to dobrostanu zwierzęcia, na przykład na czas zakupów.
Przepisy określały również minimalną wysokość kojców na poziomie 1,7 metra oraz szczegółowe wymagania dotyczące ich konstrukcji. Równolegle do Sejmu trafił prezydencki projekt ustawy wprowadzający całkowity zakaz trzymania zwierząt domowych na uwięzi, jednak bez regulacji odnoszących się do kwestii kojców. Nieoczekiwana decyzja Trumpa. Prezydent USA wystąpił z ostrym oświadczeniem wobec Wenezueli, oskarżając ten kraj o nielegalne przejęcie amerykańskich zasobów naftowych oraz mienia należącego do firm ze Stanów Zjednoczonych. Gospodarz Białego Domu podkreślił, że USA zamierzają odzyskać kontrolę nad swoimi aktywami.
Wenezuela odebrała nam prawa do ropy. Chcemy wszystko odzyskać. Wszystko, co mieliśmy, zabrali, ponieważ mieliśmy prezydenta, który być może tego nie dopilnował, ale oni już tego nie zrobią. Chcemy to odzyskać. Odebrali nam prawa do ropy. Mieliśmy tam dużo ropy. Wyrzucili nasze firmy i chcemy to odzyskać.
Przypomnijmy, że wcześniej Trump polecił wprowadzić pełną blokadę wszystkich objętych sankcjami tankowców naftowych, które wpływają do Wenezueli lub ją opuszczają. W odpowiedzi rząd Wenezueli nakazał swoim siłom morskim eskortowanie statków transportujących produkty naftowe z portów. Jak informuje The New York Times, powołując się na trzy osoby zaznajomione z sytuacją, kilka jednostek wypłynęło ze wschodniego wybrzeża kraju pod eskortą marynarki wojennej w okresie od wtorkowego wieczoru do wczesnych godzin środowych. Statki wyruszyły zaledwie kilka godzin po tym, jak Trump zapowiedział zamiar blokowania objętych sankcjami tankowców z ropą. Polska zamierza wznowić produkcję min przeciwpiechotnych po raz pierwszy od czasów zimnej wojny. Miny mają zostać rozmieszczone wzdłuż wschodniej granicy, a także, być może, eksportowane do Ukrainy. Poinformował o tym agencję Reuters wiceminister obrony Polski Paweł Zalewski.
Jesteśmy zainteresowani pozyskaniem dużej liczby min w jak najkrótszym czasie.
Według wiceministra miny przeciwpiechotne staną się częścią programu obronnego Tarcza Wschód, który ma na celu wzmocnienie granic Polski z Białorusią oraz rosyjskim obwodem kaliningradzkim. Zaznaczył, że chciałby, aby produkcja min ruszyła w przyszłym roku, jednak nie ma jeszcze pewności, czy będzie to możliwe. Agencja przypomniała, że Polska rozpoczęła w sierpniu procedurę wyjścia z konwencji ottawskiej. Wkrótce potem w Warszawie zapowiadano, że w razie potrzeby planowane jest rozpoczęcie produkcji min przeciwpiechotnych. Prezes Polskiego Przedsiębiorstwa Obronnego Belma Jarosław Zakrzewski poinformował dziennikarzy, że w ramach programu Tarcza Wschód Polska ma zostać wyposażona w miliony min.
Przygotowujemy się na to, że polskie zapotrzebowanie wyniesie 5-6 milionów min wszystkich typów.
Zakrzewski zaznaczył, że Ministerstwo Obrony Narodowej nie złożyło jeszcze zamówienia, jednak w przyszłym roku firma będzie w stanie wyprodukować do 1,2 miliona min wszystkich typów, w tym min przeciwpiechotnych.
Administracja prezydenta Stanów Zjednoczonych Ameryki Donalda Trumpa zawiesiła sankcje wobec szeregu rosyjskich banków. Stosowne oświadczenie opublikowało Ministerstwo Finansów USA. Poinformowano, że sankcje zostały częściowo zniesione wobec instytucji uczestniczących w projektach cywilnej energetyki jądrowej. Resort wydał ogólną licencję, która zezwala na prowadzenie operacji z wybranymi bankami Federacji Rosyjskiej do 18 czerwca 2026 roku. Chodzi o transakcje związane z projektami rozpoczętymi przed 21 listopada 2024 roku. Licencja wydana przez amerykański Departament Skarbu obejmuje również spółki, w których wymienione banki posiadają co najmniej 50% udziałów. Jednocześnie zezwolenie dotyczy wyłącznie operacji realizowanych na potrzeby wsparcia cywilnej energetyki jądrowej. Pozostałe działania nadal podlegają sankcjom. Przypomnimy, że wcześniej agencja Bloomberg informowała, iż w Waszyngtonie przygotowywane są nowe sankcje wobec Rosji, jeśli dyktator Putin odrzuci porozumienie pokojowe dotyczące wojny przeciwko Ukrainie. Według źródeł nowe środki mogą zostać ogłoszone już w tym tygodniu. Zaznacza się również, że rozważane są sankcje wobec tankowców tzw. floty cieni, które transportują rosyjską ropę naftową. To były wszystkie wiadomości na dzisiaj. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Bądźcie na bieżąco. Subskrybujcie nasz kanał i nie przegapcie żadnej ważnej wiadomości.